Witajcie dzisiaj w innym lesie. Wybrałem się na poszukiwania pierwszych borowików sosnowych w sezonie. No i trafił się maluszek. Fajnie deszcz zasilił. Dobrze las. Widać, że startują. Nie spodziewam się jakichś dużych okazów, ale kto wie. Pospacerujemy dzisiaj. Także może jeszcze coś się trafi. Pięknie. I taka buczynka. Super. Mgła. Ciepło, wilgoć. Można spacerować. Jeszcze raz pokażemy. Borowik sosnowy. Pierwszy w sezonie. Super. No i mam kolejne dwie sztuki. Borowik sosnowy. Tutaj jedna kuleczka, a tutaj druga. I tu jest drugi maluszek. Idę dalej. No i jest kolejny borowik sosnowy. Fajny. Młodziutki. Widać, że grzyby startują. Fajnie. Dobra. No i jest kolejny borowik sosnowy. Największy dzisiaj. Piękny okaz się trafił. Super. No ten już jest duży. Fajnie. Powoli trzeba się zbierać do domu. Super. Pozdrawiam. O, zabierzemy go.
Troszkę ojedzony przez ślimaczki, ale fajnie. Ładnie. I tak na zakończenie spaceru popatrzcie się, tutaj widzę rozgrzebane coś przez sarny. I patrzę się, coś tu leży. Stary. Wygląda parostek. Przyklepiony. Stary parostek rogacza. Myłkusik. Szkoda, że stary, ale super. Znalezisko. Jeszcze takiego nie mam. Fajnie. Pozdrawiam. Gdzie się tutaj uchował taki staruszek.